No cześć, tutaj Krakoos, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale w grze World War Z Aftermath, która to od wielu, wielu miesięcy, a już nawet lat gości u mnie i staram się regularnie rozgrywać wyzwania, czy to tygodniowe, czy to dzienne. Jeśli ktoś śledzi mój kanał, to wie, że w zeszłym tygodniu mi się to nie udało z wielu przyczyn. Jedną z nich jest bardzo intensywna jesień w gry różnego rodzaju. Jak widzicie, rządzą pająki, czyli Spider-Man 2. Pojawił się też Alan Wake 2 i nawet na Nintendo gramy w Mario, Super Mario Bros. Wonder, na co zapraszam, bo każda z tych gier jest wyjątkowa na swój sposób i chciałbym po prostu grać w nie bez końca. Ale muszę znaleźć czas na World War Z i w zeszłym tygodniu przerwałem bardzo, bardzo długi ciąg cotygodniowych występów w World War Z. Niestety też goście nas odwiedzili i jakoś tydzień zleciał i wyzwania nie było, co nadrabiam już teraz, już w poniedziałek, pierwszy dzień wyzwania. Jedziemy z koksem i mamy Japonię, 10 skali Romero, gdzie utrudnienia są następujące: lecznicze eksplozje, eksplozje urządzeń i broń ciężkiej przywracają zdrowie. W trakcie misji znajdziesz o wiele więcej broni ciężkiej niż zwykle, ale jest brak skrzynek z amunicją, ale każde zabójstwo atakiem wręcz przywróci twojej broni głównej i zapasowej 3% amunicji. I oprócz tego ataki wręcz zadają zwykłym zombie o 50% więcej obrażeń. Czyli generalnie tu jest mało utrudnień, jeśli mogę tak to nazwać, bo zwykle jest tak, że każdy z tych punktów w jakiś sposób nas ogranicza. A tutaj nie widzę tego, no ale zobaczymy, może to jest zbyt piękne, żeby było prawdziwe i się okaże to złudne. Jest już trzech graczy, zobaczymy tradycyjnie, jak daleko są z grą. No, gracze niestety byli zbyt daleko, a tutaj chcę przejść cały etap od początku do końca. I teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Leczące eksplozje najbardziej mnie interesują. Czy jak na przykład bomber podejdzie do nas i wybuchnie tuż koło nas, czy to nas uleczy? Ciekaw jestem.
Zaraz się przekonamy, pewnie. Dobra, tu nic nie ma.
Hider nearby. There's a hider up ahead. Lurker is down. Reload!
Ładnie. Okej.
Quiet! Stay inside!
O! No proszę. Byłem pewien, że tamten, którego wykończyliśmy, to właśnie był ten, który się tu który jest w tym pomieszczeniu, a jednak nie.
Stop hiding.
Ale nie straciłem za dużo zdrowia, ponieważ byłem wzmocniony dosyć mocno.
Eyes peeled. There's a hider.
Lurker neutralized!
Znowu, ciekawe. Skąd ich tyle jest tutaj? Strzelby nie. O, tutaj. Zawsze to jeden więcej.
No noise. We can get through.
Znowu już trzech dybaczy było na bardzo małym odcinku, czyli o, ładunek wyważający.
Rescue Team 4! Moving to cargo deck.
We read you! We are seeing infected! A lot of them!
Co to jest?
We don't know how the infection.
O, kolejny dybacz.
What can we do?
Ciekawy.
They're coming from the cargo deck. Try to get out there and steer it off.
Znowu to wyzwanie coś nam tutaj podnosi poziom.
Call the elevator! We'll move once we Rescue leader, report. Let's go.
Cargo bays are being overrun. Link up with the military when you get there. Be rough and loaded.
Stay quiet.
Miało być więcej broni ciężkiej. Zaraz zobaczymy, bo tutaj ona się przyda. Tu czasem jest też ładunek wyważający.
Let's see.
To tu będzie. Okej, karabinek sportowy.
I can work with this.
Biorę to. Korci mi, żeby tutaj już wysadzić, ale zostawię sobie jednak do końca. Co tu mamy? O, to zdecydowanie się bardziej przyda.
Where do you need us?
O, to się najbardziej przyda. Dobra, lecimy pomóc tym biedakom w środku.
Everyone get together.
Karabin szturmowy się najbardziej przyda.
Let's go. Ready weapons.
Dobra, i lecimy zobaczyć, co my tu mamy. Drut kolczasty.
Should hold them back.
Tutaj.
Barbed the wire in place.
O, krzykacz tam gdzieś jest.
You don't stand a chance.
Tam gdzieś jest ten.
No more bolts.
Dobra, koniec z bykiem. Nawet nie...
Shit! They only closed one of them. Find another control.
Ale mnie...
Somebody kill it!
Dobra.
Come check this out. Messing with the wrong guy.
Gdzie jest ta kolejna śluza? Tu, dobra. Okej. Więc pozamykane wszystko. O.
You are in my world now! Focus fire on the big one! I thought he'd never go down. Locked and loaded.
The gates are closed! Finish them off! Rescue leader.
Dobra, tu.
We've sealed off the cargo bay.
Let's go.
JSDF are locking down the ship to funnel infected toward their base in the area deck.
Jeden z nich stracił sporo zdrowia.
We're going to create a kill zone up there.
A ja?
We have no other choice at this point.
Dobra, biorę to.
Heading there now.
A gdzie tu jest amunicja?
It may be too late to contain this. Hey, we have a job to do. You're right. I'm sorry.
O. Nawet tego nie znalazłem. Zawsze to rozstawiałem w takich miejscach, że ciężko to znaleźć. Tak to jest irytujące, że aż w tyłku szczyka. Dobra, idziemy dalej.
Silence.
Hirojiego by się przydało wyleczyć. Jak znajdę jeszcze gdzieś apteczkę, to go wyleczę.
How the hell did it spread this fast?
A.
Government says they return in 12 seconds.
O! Tu nic nie słyszałem.
Found a creeper.
Watch your head!
Yeah.
Tu ten smrodziuch. Dobra, uciekaj z tym dymem. Gdzieś tam dybacza. Teraz dybacza słyszę. Ale jak wchodziłem tutaj, to... O, pięknie. No i tutaj jak się robi taki hałas, to jak ja go mam usłyszeć?
Lurker down! Rescue leader, Team 4 entering the atrium.
Dobra, idziemy dalej.
Be careful. We've already lost two teams in there.
Tam sporo było tych paczek z dodatkami, ale jakoś przepadły.
It's chaos.
Trudno.
Contact front!
Okej, uratowaliśmy żołnierza. To nam pomoże.
Go for headshot!
No, straci... Gdzież oni tam?
Control is dead!
Ale się tutaj ich narobiło. Dobra. Wiedziałem, że tutaj zbiorę sobie... O, już tam. Dobra, padł. A wył jeszcze przez godzinę po tym, jak padł.
Reload!
Ship was a disaster waiting to happen.
Every precaution was taken.
Well, it appears that wasn't enough. The crew followed the same procedures as every other ship and none of them. This ship is overcrowded.
Tutaj jest fajna, fajna broń.
The boarding was rushed. Why are you arguing? It happened.
Rzadko tu chodzę, ale teraz...
How doesn't matter right now.
Dobra, idziemy dalej, bo tu już słyszę, że fala nadchodzi. Tu będzie dybacz gdzieś.
Reloading!
A w sumie takiego pojedynczego to powinienem... O właśnie, tak. Gdzieś tu dybacz jest.
Be alert. I see a hider. This will do just fine.
Okej.
Reload!
No i dobiegamy do tego ostatniego etapu. Chodźcie, chodźcie.
I thought he'd never go down.
Dobra, idziemy.
There's a hider up ahead. Team 4 here. What's the situation?
Jak to tu wygląda?
It's sealed off the ship.
Czyli tak, ogarnąć tutaj przede wszystkim. Co my tu mamy? Karabin bojowy. To, co mam teraz, jest ok.
Some rock music would probably also do the trick.
Co my tu mamy? Siatka elektryczna zabezpieczy tyły. Tam. Jak najbardziej. O, tutaj jest trochę tego.
Electric grid up and running.
Kolejna siatka elektryczna.
I have a defense kit.
Zabezpieczy nam... Może tutaj?
Voltage grid ready.
Co jest?
Reloading! You should be ready for me! You are in my world now!
Ej, nie mam na to czasu, naprawdę. Chciałbym tu już... Okej, zostawiłem sobie to wyważający.
Blowing the door!
O, ale karabinek szturmowy trzeciego poziomu to jak najbardziej.
This will do.
Przytulę. Karabin maszynowy, co tutaj jest? Gniazdo KM-u.
Found defenses! Let's see.
Dwururka zapasowa też.
I can work with this.
Dobra, idziemy szukać. KM tutaj stanie sobie.
Machine gun in place!
We are running out of time. Let's go.
What's in here?
Co my tutaj mamy?
What? Make noise.
Strzelba. Kiedyś tam się przyda, pewnie. Jeszcze tutaj obejrzę. O właśnie, tutaj jest, co tu jest? Kolejny KM, dobra.
This should hold them back.
Przydałaby się autowieżyczka w sumie, ale
Positions! We leave guns covering those rivals.
ten KM... A tu jest już KM, dobra. Bo czasem zostawiałem. To sobie go zostawię. Jak tamten się zużyje. Dobrze wiedzieć, że tu jest ten granatnik. Co tu jeszcze mogę zdziałać? Jeszcze tak przejdę. Tu jest siatka elektryczna. To jest ok. Tu jest kolejne do otwarcia, ale już nie mam. Czasem w kątach jest, później Jerzy się zawsze ze mnie nabija. O właśnie, no znowu by się nabijał, a tu znalazłem.
I have a door charge.
Zawsze dodatkowa obrona. Chociaż to wyzwanie wygląda na dosyć łatwe. Praktycznie z botami bez żadnego problemu tutaj do samego końca doszedłem. Mam tam dwie siatki elektryczne zabezpieczające tyły.
Breaching charges live.
Jeśli tutaj znajdę jeszcze automatyczną wieżyczkę, to już w ogóle będzie. O, kolejna.
Found defenses!
No i tutaj pełno.
Let's see.
Już mam apteczkę, to mogę wyleczyć. Może Hirojiego.
Next time, watch yourself.
Jedną zostawię dla siebie.
That was too close. Look at this!
Aha, bo tutaj KM zostawiłem.
Be alert. I see a hider. Reloading! Got the infector! I see a bomber! Infector down!
O kurczę.
Kill the screamer!
To są te... Już powinienem tutaj dawno zacząć to wszystko. O, tutaj.
Kill that screamer! Fast!
Electric grid up and running.
Muszę znaleźć, gdzie ten screamer naparza. O, tam jest. Od tamtej strony trzeba. O,
I see a screamer!
Loudmouth down!
Reload! Eyes on the hider.
dobra, i wezmę ten KMA.
I have a defense kit!
Uzupełnię sobie to. Wezmę sobie wybuchową amunicję. Chyba więcej już niewiele mogę zrobić. Więc jedziemy z koksem.
Heads up. I see a hider.
Tu jestem zabezpieczony. O, tu coś jeszcze jest. Przegapiłem. Aha, adrenalina. A to wezmę tę adrenalinę w razie, gdybym będę miał apteczkę w zapasie. O, idą stamtąd. O, skubany.
There's a hider up ahead.
No pięknie.
I'm pinned! Hider's dead. Thanks. You are in my world now!
Dobra, tu już na razie wystarczy. Chyba się pójdę wyleczyć, bo jednak ostro mnie potraktował ten.
6 o'clock! Watch your back!
I teraz wezmę adrenalinę.
They're everywhere!
Aha, tutaj nie ma skrzyniek z amunicją. Ja szukałem skrzynek z amunicją, a tu przecież nie ma. Dobra, idę.
Bring that fool down! No more room.
Przeszedłem przez niego jak przez masło.
Come and get me. You don't stand a chance! Reloading. Is that it? All units, brace yourself for another assault. Cut them down! Izumo, I need an ETA on air support.
Dobra, gdzie oni będą? Tędy?
Tam jest siatka. Na siatce nie za bardzo mają szansę ten typ się przedrzeć.
Enough! You are in my world now! Reloading!
Tacy pojedynczy mogą tutaj przejść.
They should be ready for me! Get set for an attack on the fence.
Tu gdzieś jest dybacz.
We're expecting a lot more.
Reloading!
Wezmę to.
That's more like it.
Gdzie on? O, byk.
Go for headshot!
Znowu screamer. Gdzie on? Dobra, wykończyli go już.
There's too many! We can't hold them! You are in my world now!
All units, stand clear of the fence. Helicopter inbound.
No i teraz jak już jest helikopter, jeszcze mam jednego KM-a.
Behind us!
Kiedy helikopter nadlatuje, to już jest praktycznie
You don't stand a chance!
po zabawie. Wezmę sobie shotguna, gdyby się coś... Tutaj sobie w amunicji można na tych trochę podreperować i zdrowie. O, byk idzie.
Reloading! I thought we'd never go down.
Jak w masło. Dobra, czy ktoś jeszcze został? A tu mam już... Tam jest gdzieś dybacz. A, stamtąd idą.
You are in my world now! Reload!
Learn to aim! Careful. There's one hiding.
This is it. We can do this.
No, spokojnie. Tutaj w ogóle nie było w sumie ani chwili zagrożenia. A jeszcze mam adrenalinę, gdyby coś się wydarzyło, ale tutaj to jest już fajna zabawa. Rozprawianie się z tymi zombie.
Bring them on!
Jeszcze strzeliłem w rannego byka. To już jest chyba przesądzone.
It's over.
That should be the last of them.
That's it.
All units, perform a full sweep of the ship. No mistake.
Oni się tutaj zablokowali. To jest tylko animacja taka
Passengers, we have regained control of the ship.
trochę zgliczowanych zombie. Także Krakoos po powrocie z tygodniowego niebytu od razu się rozprawia bez żadnego problemu z hordami zombie w wyzwaniem tygodniowym. I tutaj spokojnie na trudnym można rozegrać. Nie wiem, czy nie spróbuję w tym tygodniu jeszcze, bo tutaj nawet z botami można chyba to bez problemu zrobić. No i proszę, i 30 poziom maksymalny. Także trzeba będzie chyba resetować prestiż i zacząć od początku zdobywać punkty w tej klasie, bo nadaje się ona jak żadna inna do wyzwań. Także warto przy niej zostać i korzystać z niej właśnie do wyzwań. Ataki wręcz, no tutaj o jeden cel więcej. To jest... To myślę, że to jest całkiem ok. Ale nie mam żółtych pieniążków, żeby zrobić prestiż. O, ktoś do mnie dołączył chyba w ostatnim momencie. To udało mu się bez żadnego problemu załatwić sobie wyzwanie tygodniowe. Dobra, to tyle od Krakoosa w wyzwaniu tygodniowym. Oczywiście tradycyjnie zapraszam na wyzwania dzienne, ale także na inne gry, które są na kanale. Jeśli Wam się podoba Super Mario Brothers Wonder, to zapraszam, będzie jeszcze więcej. Gram z córkami, także graliśmy ostatnio w trójkę, to się niedługo pojawi. Na pewno pojawią się kolejne odcinki z Alana Wake'a dwójki. No i coś, czym się delektuję, grę, którą chcę jak najdłużej się cieszyć, czyli Spider-Man 2. Już teraz zapraszam na kolejne wyzwania dzienne i do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć, trzymajcie się.